You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna
Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca i witam was w kolejnym materiale na kanale z Epickich Bitew. Jak widać, był tym razem na <clears throat> ekranie Jagdpanzer 38T Hetzer, czyli potocznie zwany Hetzerem. I tutaj mamy fragowanie na ekranie, a nawet zarymowałem. Jeżeli chodzi o Hetzera, to jest perspektywa Dominika, ponieważ Dominik tu jest głównym. Dominik jest tu głównym bohaterem powtórki, gdzie gramy oboje, czyli ja na Hetzerze, który jest z przodu, i Dominik na Hetzerze, który jest tutaj, z którego mamy perspektywę. Swoją drogą, niestety tym razem nie ma linka do powtórki, a tłumaczyłem każdemu. Jeżeli ktoś chce, żebym nagrał powtórkę, wyślijcie mi na maila, ale link z WoT Replays. Nie wiem, jak to trafiło, ale mniejsza z tym. Nie wiem, jak to trafiło. Jak widać, Dominik ma tutaj full HE, gdzie Hetzer ma zamontowaną tutaj 105. Mamy oboje zamontowaną 105. Na HE jest penetracja 53, 410 uszkodzeń. Na Goldzie, gdzie ja też mam Golda zamontowanego, są to kumulacyjne. W uszkodzeniach 350, penetracja 104. I ja głównie, jak widzieliście wcześniej, ten strzał za 300 coś, to ode mnie to był strzał z kumulacyjnego. Ponieważ tak, ja na początku mam kumulaki, bo Hetzer wozi po 30 pocisków teraz, bo dostał buffa jakiś czas temu do ilości pocisków. I wozi 30. Ja mam po 15 tego, 15 tego. Tutaj Dominik, jak widać, mówi mi, że celuje, żeby Stuart nie wyjechał. To jest chyba rosyjski Stuart, a nie amerykański czy brytyjski. Nie wiem, nie rozróżniam jednego od drugiego. W sensie Ameryki od Brytyjczyków. Flagi. Willkommen do Letum. Bardzo fajny strzał. Swoją drogą, teraz postaram się wam dorzucić linka do moich modów w opisie. Więc tylko, że jeszcze trzeba będzie zaaktywować Battle Assistanta, bo też jest mod Battle Assistant. Więc no, tu niestety zasłoniłem, ale chciałem przycelować w T29.
Zresztą, jak wygląda pancerz Hetzera, to zobaczcie sobie w tym momencie. Ok, tak wygląda pancerz Hetzera z przodu, jeżeli stoimy centralnie przed nim na apekach. Wszędzie jest po... no, maksymalnie jest do 100 mm. O, to było 180 coś. No, z przodu Hetzera nie jesteśmy w stanie przebić bez złota. I to jest właśnie kontra, jeżeli gramy tym samym pojazdem, na tej samej konfiguracji. Tu natomiast od góry Hetzer jest bardzo papierowy. 8 mm, no to co to jest? Mamy 66 cm mamy z przodu najwięcej. Więc najlepiej się ustawiać przodem. I Hetzera swoją drogą też jest bardzo ciężko objechać, bo on ma strasznie dobry obrót, strasznie dobrą prędkość obrotu. No, pod takim kątem do Hetzera mamy 130, 103 mm, 100 ponad. Także tutaj będzie tak czy siak rykoszet. Pod takim kątem teoretycznie tutaj pokazuje, że możemy się przebić tu w tym miejscu. No, także tutaj tak samo. Najtwardsze miejsce Hetzera jest z przodu. No, że o tyle to nie wspomnę, bo tył też ma 8 mm, dupka też ładnie potrafi przyjąć. No. Także tutaj w działo też... O! 1000 mm tu będzie, niby. Chociaż żaden pojazd nie ma tyle milimetrów, no ale mniejsza z tym. W działo to będzie za 0. Tutaj Hetzer jest jedynie bardzo podatny na trakowanie. Więc jeżeli strakujemy Hetzera, no to mimo wszystko on, jeżeli nie ma zestawu naprawczego, jest bardzo łatwy do pokonania. Aczkolwiek sam potrafi też przyfasolić, co zresztą widać w tej powtórce. Swoją drogą nie mam pojęcia, dlaczego nie ma w powtórkach dźwięku silnika.
Nope.
Więc to też jest dziwne. Bo normalnie w powtórkach, znaczy normalnie w bitwach dźwięk silnika jest. Tylko w powtórkach jakoś tak dziwno dbały, że nie działa ten dźwięk silnika. Nie mam bladego pojęcia czemu. No, Chicha się do nas przykleił. Już mamy 5 fragów na koncie i 1117 obrażeń. I 5000 WN8. Czyli już fioletowe statystyki, czyli jest to w miarę genialny wynik. No to ja tu niestety stoję na gąsienicy, więc ja tak średnio mam jak się ruszyć.
Nope.
O, Dominik nie trafił. Zostało nam 18 pocisków, w sensie Dominikowi zostało 18 pocisków. Dominik mnie obrócił, żebym miał szansę wstrzelić się w Matyldę, a on sam przycelował w M8.
Monster kill!
Nie też mamy specjalistę, to jeszcze dostaliśmy High Caliber. Tu gościu w Matyldzie jest to duży problem jak dla mnie, ponieważ ja mam zniszczony silnik i gościu w Matyldzie strzelał ze złota, to zresztą nawet teraz widać. I Dominik też również dostał silnik. 7 fragów.
I będzie jeszcze tylko trochę więcej. Więc...
Nope.
Ładny kalafiorek Dominik swoją drogą. Wtedy sobie kalafiory sadzisz? Farming Simulator się bawisz? No, jeżeli by to przebiło w T6 Medium, bo T6 Medium pancerza nie ma, swoją drogą mogę też nagrać powtórkę na T6 Medium, bo też jest to bardzo fajny pojazd. Jest to Hetzer z wieżą, tak naprawdę. O, dobra. Gościu na T60, to znaczy T6 Medium ucieka. T6 Medium to jest tak naprawdę Sherman, tylko że na czwartym tierze. Ja tu mówiłem Dominikowi, że ty słuchaj, możesz strzelić w FCM-a na ślepo, bo on tam pewnie stoi. Tam gdzie był zaznaczony ostatnio na mapie. I zobaczycie, czy tak naprawdę jest. Jak widać, był wybuch, a gościu w FCM-ie pokazał się właśnie w tym miejscu tutaj. T6 Medium jest pokazany do nas dupą, tylko że niestety, chyba to jest dupą, nie, przodem stoi do nas, ale niestety nie weszło z przebiciem, mimo że było na zielono. No, z hita, znaczy kumulacyjnego, czyli ze złota, już raczej by gościu kaputnął. Mamy 7 fragów, zostało 2.
Headshot.
Już mamy medal Radleya Waltersa, czyli za 8 fragów. Czyli tak mi się wydaje, że to jest za 8 fragów. Radley. I mamy 9 fragów. Także w tym materiale to by było na tyle. Także jeżeli wam się materiał spodobał, dajcie kciuka w górę. Jeżeli nie subujecie kanału, to możecie zasubować kanał. Na razie. Cześć!